Oto 10 najciekawszych plaż na świecie. Numer 10. Playa de las Catedrales. Znajdująca się w Hiszpanii, plaża Katedr to jedna z najpiękniejszych i najbardziej charakterystycznych plaż, położona w regionie Galicja, na północnym zachodzie kraju, w pobliżu miejscowości Ribadeo. Nazwa pochodzi od niezwykłych formacji skalnych, które przypominają katedralne łuki i kolumny. Te imponujące skały wznoszą się wysoko nad brzegiem morza i tworzą malownicze, naturalne katedry, które można podziwiać podczas odpływu. Plaża jest częścią rezerwatu przyrody i stanowi atrakcję turystyczną, która przyciąga zarówno miłośników przyrody, jak i fotografów. W czasie odpływu, kiedy woda ustępuje, odkrywa się szeroka piaszczysta przestrzeń umożliwiająca spacerowanie między monumentalnymi formacjami skalnymi. To właśnie wtedy można najlepiej podziwiać piękno tych naturalnych struktur, które powstały na skutek erozji w ciągu tysięcy lat. Poza niesamowitymi formacjami skalnymi, plaża charakteryzuje się również malowniczymi widokami na otwarte morze oraz dziką, niezmienioną ręką człowieka naturą. Plaża Katedr to miejsce, które łączy piękno przyrody z historią geologiczną, oferując niezapomniane doświadczenia w jednym z najbardziej unikalnych zakątków Hiszpanii. Numer 9. Pink Sand Beach. Jedna z najbardziej wyjątkowych plaż na Bahamach, znana z niezwykłego różowego koloru piasku, który nadaje jej charakterystyczny wygląd. Plaża znajduje się na wyspie Harbor Island, która jest częścią archipelagu wysp Bahama leżącego na Atlantyku. Pink Sand Beach rozciąga się na długości około 4 km, oferując turystom nie tylko unikalny kolor piasku, ale także krystalicznie czystą wodę i malownicze widoki. Różowy odcień piasku powstaje dzięki obecności mikroskopijnych organizmów morskich, takich jak skorupiaki i koralowce, które rozkładają się na brzegu, mieszając się z piaskiem. Ten fenomen sprawia, że plaża jest jednym z najbardziej fotogenicznych miejsc na Bahamach, a jej niezwykła barwa jest jednym z głównych powodów, dla których przyciąga turystów z całego świata. Woda w tym rejonie jest zwykle spokojna i ciepła, co czyni ją doskonałą do uprawiania sportów wodnych. Pink Sand Beach jest również znana z luksusowych kurortów i urokliwych bungalów, które zapewniają wyjątkowy komfort i prywatność. Otoczenie plaży charakteryzuje się także bujną roślinnością, palmami kokosowymi i niską zabudową, co nadaje jej spokojny, tropikalny klimat.
Numer 8. Plaża Vík, znana również jako Reynisfjara, znajduje się w pobliżu małej wioski Vík, na południowym wybrzeżu Islandii. Jest to jedna z najbardziej rozpoznawalnych i malowniczych plaż w kraju, słynąca z niezwykłych krajobrazów, surowego piękna oraz dramatycznych zjawisk geologicznych. Plaża jest w całości czarna, pokryta wulkanicznym piaskiem, co stanowi efekt działalności wulkanów w regionie. Najbardziej charakterystycznymi elementami Vík Beach są bazaltowe kolumny oraz formacje skalne, takie jak Reynisdrangar, które wyrastają z morza. Według islandzkich legend te kolumny to pozostałości po olbrzymach, którzy próbowali wyrzucić statki na brzeg, ale zostali zamienieni w kamień przez wschodzące słońce. Plaża znajduje się w regionie, który często doświadcza zmiennej pogody, a wiatry, deszcze i mgła są powszechne. Mimo że Vík Beach jest jednym z najpiękniejszych miejsc na Islandii, jest to również bardzo niebezpieczne wybrzeże. Fale uderzające o brzeg są bardzo silne, a tak zwane sneaker waves, czyli nieoczekiwane, wielkie fale, mogą być groźne dla nieostrożnych turystów. Numer 7. Playa del Amor. Jedna z najbardziej malowniczych plaż na świecie, położona na wyspie Isla del Amor w Meksyku, w okolicach miasta Puerto Vallarta. Jest to niewielka ukryta plaża, która jest dostępna tylko od strony morza, co czyni ją jeszcze bardziej unikalną. Playa del Amor jest znana ze swojej intymnej atmosfery i spektakularnych krajobrazów, które obejmują krystalicznie czystą wodę, białe piaski oraz otaczające ją skaliste klify. Aby dostać się na plażę, turyści muszą skorzystać z łodzi lub kajaków, co samo w sobie jest częścią atrakcji. Jednym z najbardziej charakterystycznych elementów tego miejsca jest tak zwane arco, czyli naturalny łuk skalny, który stanowi jedną z głównych atrakcji turystycznych regionu. Plaża jest także znana ze swojej niecodziennej flory i fauny, a turyści mogą spotkać tu różne gatunki ryb, a także żółwie morskie. Warto również zaznaczyć, że Playa del Amor, mimo swojego uroku, jest dość dzika i nie jest odpowiednia dla osób szukających luksusowych kurortów. Numer 6. Glass Beach. Niezwykła plaża położona w Fort Bragg w północnej Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych. Jest znana na całym świecie ze swojego unikalnego krajobrazu, który tworzą miliony małych, zaokrąglonych kawałków szkła, które zastąpiły piasek. Historia tego miejsca zaczyna się na początku XX wieku, kiedy mieszkańcy Fort Bragg zaczęli wyrzucać odpady, w tym szkło, plastik i inne śmieci, do morza.
Z biegiem czasu ocean działał na te odpady, wygładzając szkło i zamieniając je w kolorowe, połyskujące szkło morskie. Występuje tam w różnych kolorach, takich jak zielony, brązowy, biały, a czasem nawet rzadki niebieski i fioletowy, co stało się charakterystycznym elementem tej plaży. Dziś, choć odpady już nie są wyrzucane do morza, wciąż można znaleźć mnóstwo kawałków szkła, choć ich liczba zmniejsza się z roku na rok, ponieważ część plaży została objęta ochroną. Glass Beach nie jest już miejscem do zbierania szkła, ponieważ władze wprowadziły restrykcje, aby chronić to unikalne środowisko. Współczesne działania ochrony środowiska starają się przywrócić naturalny stan plaży, zmniejszając wpływ działalności człowieka na to unikalne miejsce. Numer 5. Bioluminescent Beach. Znana również jako plaża świecąca w nocy, to jedno z najbardziej magicznych miejsc na Malediwach, gdzie ocean zyskuje wyjątkowy, świecący blask po zmroku. Plaża ta, znana szczególnie na wyspie Vaadhoo w archipelagu Raa Atoll, jest słynna dzięki naturalnemu zjawisku bioluminescencji, które występuje w wyniku działania mikroskopijnych organizmów zwanych fitoplanktonami. Te jednokomórkowe organizmy, w odpowiedzi na ruch wody, emitują niebieskie światło, tworząc efekt przypominający migoczące gwiazdy na powierzchni oceanu. Zjawisko to jest szczególnie widoczne podczas ciepłych, cichych nocy, kiedy fale delikatnie rozbijają się o brzeg, wywołując spektakularne, świecące fale i wzory w wodzie. W ciągu ostatnich kilku lat zainteresowanie turystów tym naturalnym fenomenem znacząco wzrosło, a plaża zyskała miano jednej z najbardziej fotogenicznych lokalizacji na świecie. Zjawisko jest również przedmiotem badań naukowych, ponieważ bioluminescencja odgrywa istotną rolę w ekosystemie oceanicznym, zwłaszcza w przyciąganiu zwierząt morskich. Numer 4. Tottori Sand Dunes Konan Beach. Niezwykłe miejsce w Japonii, które łączy w sobie unikalne wydmy piaskowe i nadmorski krajobraz. Znajduje się w prefekturze Tottori, na zachodnim wybrzeżu wyspy Honshu i jest częścią większego obszaru, znanego jako Tottori Sand Dunes Konan, który jest jednym z najważniejszych naturalnych atrakcji regionu. Te gigantyczne wydmy, rozciągające się na powierzchni około 16 km2, tworząc surrealistyczny, pustynny krajobraz, rzadki w Japonii, gdzie dominują górzyste tereny i lasy. Wydmy piaskowe w Tottori powstały w wyniku działania wiatru, który przez wieki przesuwał piasek z morza w głąb lądu. Wzdłuż plaży Konan znajduje się wiele turystycznych atrakcji, w tym ścieżki spacerowe, punkty widokowe oraz możliwość jazdy na wielbłądach, co nadaje temu miejscu wyjątkowy, prawie egzotyczny charakter.
Numer 3. Champagne Beach. Jedno z najbardziej malowniczych miejsc w Vanuatu, położone na wyspie Espiritu Santo, największej wyspie archipelagu. Plaża jest znana z nieskazitelnie białego piasku i krystalicznie czystej wody o turkusowym kolorze. Nazwa Champagne Beach pochodzi od naturalnego zjawiska, które występuje w niektórych miejscach na plaży. Drobne bąbelki powstają w wodzie, tworząc efekt przypominający musowanie szampana. Jest to efekt wydzielających się gazów z dna morskiego. Plaża jest idealnym miejscem do relaksu, pływania, nurkowania czy snorkelingu, a bliskość raf koralowych sprawia, że woda w okolicy obfituje w różnorodne gatunki ryb i innych morskich stworzeń. Dzięki swojej izolacji Champagne Beach nie jest zbytnio zatłoczona, co sprawia, że zachowała swój dziki, naturalny charakter. Wokół plaży rozciągają się tropikalne lasy. Numer 2. Kaihalulu Beach. Niezwykle malownicza plaża położona na wyspie Maui, jednej z głównych wysp archipelagu Hawajów. Jest znana z charakterystycznego czerwonego piasku, który nadaje jej unikalny, egzotyczny wygląd. Czerwony kolor plaży pochodzi od skał wulkanicznych, które erodowały w tym rejonie, tworząc odcień czerwonawych ziaren piasku. Kaihalulu Beach jest stosunkowo trudno dostępna, co sprawia, że nie jest tak zatłoczona jak inne plaże na Maui. Aby dotrzeć na plażę, trzeba pokonać dość stromy, skalisty szlak. Plaża jest otoczona klifami, co dodaje jej dzikości i tajemniczości. Z racji swojego położenia w osłoniętej zatoce, woda jest stosunkowo spokojna, co sprzyja pływaniu, ale warto pamiętać, że może występować silny prąd w niektórych miejscach. Ze względu na trudny dostęp i izolację, plaża zachowała swój naturalny charakter. Jest to także miejsce o znaczeniu kulturowym, związane z tradycjami i historią Hawajów. Numer 1. Jökulsárlón Beach, znana również jako plaża lodu, to jedno z najbardziej niezwykłych miejsc na Islandii. Położona tuż obok laguny lodowcowej Jökulsárlón, ta czarna plaża jest znana ze swojej surrealistycznej scenerii, gdzie ogromne bryły lodu wypłukane z laguny przez rzekę osiadają na czarnym piasku wulkanicznym, tworząc spektakularny kontrast. Lód na plaży ma różne odcienie, od przezroczystego przez błękitny po ciemnoszary, w zależności od jego wieku i stopnia przetworzenia. Jökulsárlón Beach jest efektem działalności lodowca Vatnajökull, który stopniowo traci masę, a jego fragmenty odpływają do laguny, skąd często są transportowane na plażę przez prądy oceaniczne. Oprócz piękna samej plaży, region Jökulsárlón jest także miejscem, gdzie można zobaczyć liczne gatunki ptaków, a także obserwować foki, które często wypoczywają na lodowych kawałkach.